Dzień dobry Państwu, ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trawka pokoszona, pokrowiec zdjęty. Zaraz wystawiamy Merkurego. Dzisiaj ponoć miało lać od jedenastej, ale nie leje, więc spróbujemy się wyrobić i się gdzieś tutaj przejechać. Zostaliśmy sami we dwóch, więc dzisiaj męska, męska wycieczka.
Mhm.
Nie, Władek?
Tak.
Dobra. To wsiadam i odpalam, ok?
Dobra. To ja czekam na przystanku.
Czekaj, czekaj, poczekaj. Najpierw wyjadę.
Mhm. Tata, ale bo ja czekam na przystanku.
Dobrze, czekaj na przystanku, nie ma problemu. Dobra, zaraz by mi się tu zaplątały te klucze. O, cyk. O Jezu, uwielbiam ten samochód, naprawdę. O, jest?
Mhm.
No to trzymaj.
Mhm. To tatuś?
Dobra.
Teraz siadamy?
Tak, jeszcze musimy jedną rzecz zrobić, poczekaj. Ale zanim pojedziemy, proszę Państwa, to jest stan zachowania, jaki każdemu życzę przy kupnie klasyka.
Chyba później. My wyjedziemy to. No. Czekamy na przejażdżkę.
Czekaj, czekaj, otworzymy szybki. Cyk. Druga szybka też. Dobra.
No i siadam?
Jeszcze rzut oka, poczekaj.
Co za wóz. Łops. No poczekaj, bo tu są obowiązkowe pasy, wiesz?
Mhm.
Bo inaczej on będzie bzyczał nam bardzo. No będzie to, słuchajcie, kolejny bardzo podobny filmik do tych, które były ostatnio. Trasa podobna, auto to samo, skład ten sam w samochodzie. No ale lubię sobie to wszystko utrwalać. No, także tego. Jedziemy dalej. Dzisiaj jednak zmienimy trochę traskę i przejedziemy obok Horteksu. Tutaj, proszę Państwa, mamy Hortex. Hortex Przysucha z siedzibą w Skrzyńsku. Brama główna, proszę Państwa. O. Tak, żebyś cały czas widział samochód, dobra?
Dobra.
No to chodź, powoli chodź.
Dobra.
A to wszystko nagrywał dla Państwa Władysław.
Tak.
Super było, Władek, dzięki. Dobra, bierzemy zakupy. Mało nagrywałem, bo się śpieszyliśmy trochę, byliśmy w Dinu po wodę. No ale zdążyliśmy. Oczywiście jak wjechaliśmy, to przestało padać. Ale cóż, takie życie.